Zadanie 35.2 zbiór zadań CKE, zadanie za 2 punkty. Pani Joanna postanowiła systematycznie oszczędzać i co miesiąc na swoje subkonto odkładać pewną sumę pieniędzy. 1 czerwca 2020 roku wpłaciła 300 zł. Pierwszego dnia każdego kolejnego miesiąca wpłacała o 25 zł więcej niż w miesiącu poprzednim. Oblicz, o ile większą kwotę niż w miesiącu poprzednim pani Joanna powinna odkładać, aby 1 czerwca 2025 roku, uwzględniając również wpłatę w tym dniu, na subkoncie była kwota 76 860 zł. Zapisz obliczenia. To tak, 1 czerwca z treści zadania wiemy, że pani Joanna 1 czerwca 2022 roku pani Joanna wpłaciła 300 zł i każdego kolejnego miesiąca chciała wpłacać 25, ale teraz nas pytają w zadaniu, o ile wyższą kwotę niż w miesiącu poprzednim pani Joanna powinna wpłacać, czyli my szukamy tak naprawdę różnicy, czyli nowej stałej kwoty, o którą będzie więcej wpłacać. Bo oczywiście otrzymujemy ciąg arytmetyczny w tym zadaniu. Ciąg arytmetyczny, bo dodajemy stałą wartość. I po 5 latach pani Joanna ma na koncie mieć 76 860 zł. To cała kwota, czyli suma SN. 2025 odjąć 2020 to jest 5 lat oszczędzania, ponieważ wpłaca co miesiąc, czyli 5 mnożymy razy 12 i to jest 60, ale uwzględniając również wpłatę w tym dniu, czyli tak, to była pierwsza wpłata, dodajemy 60 kolejnych, czyli wpłat będzie 61. A 61 to będzie ta ostatnia kwota, którą wpłaci, czyli N, suma, ilość wpłat to będzie 61. To możemy skorzystać ze wzoru, który jest już tutaj widoczny, a znajduje się również w tablicach matematycznych na stronie numer 9.
Jest to drugi ze wzorów na sumę ciągu arytmetycznego. Tak on wygląda, bo ten będzie nam łatwiej wykorzystać. Wiemy, że całkowita suma to 76 tysięcy i tak tu podstawiamy 76 860 równa się kreska ułamkowa 2 razy A1, no a A1 to jest pierwsza kwota, czyli 300 zł, dodać nawias N, czyli 61 minus 1, no i razy nasze szukane R. Wszystko dzielimy przez 2 i mnożymy razy ilość wpłat, czyli 61. Ponieważ 61 i 2 się nie skraca, więc zaczniemy od przemnożenia wszystkiego razy 2. Czyli 76 860 razy 2 to jest 153 720 równa się. Damy to w nawias. Oczywiście te dwójki nam się uproszczą, bo o to nam chodziło. 2 razy 300 to jest 600, dodać 61 minus 1 to jest 60, zamykamy nawias, o nie, jeszcze tutaj R, dopiero teraz zamykamy nawias i razy 61. No to sprawdzamy, czy ta liczba dzieli się przez 61, czyli obustronnie dzielimy przez tą liczbę i dzieli się, to jest 2520 i zostaje nam z prawej strony 600 plus 60R. 600 przenosimy tu, czyli 2520 minus 600 równa się 60R. Odjąć 600 to jest 1920, to 60R i dzielimy obustronnie przez 60. I ładnie wyjdzie wynik 32 równa się R. Szukaliśmy R, czyli o ile wyższą kwotę pani Joanna powinna wpłacać, zapisujemy odpowiedź. Ta kwota to 32 zł.